Wracałyśmy ze szkoły, bo miałam wyprowadzić mojego pieska i jak weszłam do bloku, zaczęło po prostu śmierdzieć takim dymem i poszliśmy na samą górę i zobaczyłyśmy, że z sąsiada mojego drzwi zaczął wylatywać dym i po prostu śmierdziały też drzwi dymem.
Zaczęłyśmy pukać do sąsiadów, do starszych. Potem w międzyczasie Zuzia zadzwoniła po straż pożarną. Straż pożarna przyjechała i okazało się, że dla pana garnek się palił i pan najwyraźniej stracił przytomność, przewrócił się. To jest w zasadzie jasne, że gdy się pali i w ogóle to trzeba, i gdy widzi się jakiś wypadek, trzeba zadzwonić pod numery alarmowe, a znałyśmy te numery ze szkoły i nie tylko. I po prostu nie wystraszyłyśmy się tego, bo niektóre osoby to, no, różni ludzie są i mogli też uciec i się wystraszyć, ale no stwierdziłyśmy, że zadzwonimy. No i pomogłyśmy temu panu.
Jeszcze raz wielkie gratulacje, cieszę się, że... Gratuluję dziewczynkom wspaniałej postawy, gratuluję rodzicom tak dobrego wychowania swoich dzieci. Wierzę, że pozostali mieszkańcy Mrągowa zachowaliby się w podobny sposób.